Dzień dobry Państwu, Bienasz Dominik, przedstawiciel Limagrain Polska.
Marek Skwira, produkt manager do spraw kukurydzy w Limagrain Polska.
Jesteśmy w powiecie łukowskim u klientów jednego z naszych dystrybutorów Agrohandel Jarkowskim na polu kukurydzy L G Nikita. Wielu klientów poszukuje odmiany zbliżonej do strawnego piegusa. Czy mamy na to jakieś rozwiązanie?
Mamy na to rozwiązanie i dokładnie znajdujemy się w miejscu, gdzie mamy wysiane takie rozwiązanie. Mam na myśli odmianę L G Nikita.
Możesz coś więcej o niej powiedzieć?
Można powiedzieć, że strawny piegus powrócił w wersji średnio późnej, ponieważ Nikita to odmiana kiszonkowa O V dwieście sześćdziesiąt, a więc jest pełnowartościowym reprezentantem grupy średnio późnej.
A co z kolbą?
Świetne pytanie. Dlaczego śred-, dlaczego strawny piegus? Otóż już Ci, Dominiku, pokazuję. Bardzo charakterystyczna kolba z bardzo wieloma nakrapianymi antocyjanowymi, antocyjanowymi przebarwieniami ziarniaków. Warto podkreślić, że te kropki, te piegi to jest tylko przebarwiona skórka, natomiast w środku znajduje się pełnowartościowa, zdrowa skrobia, tak bardzo potrzebna w procesie produkcji mleka.
Podsumowując, mieszaniec trójliniowy V dwieście sześćdziesiąt jest to idealne rozwiązanie na ścianę północno-wschodnią, dzięki czemu możemy na słabych gruntach uprawiać kukurydzę, która jest zarówno na kiszonkę, a w przypadku nadmiaru kiszonki jest to dobry produkt na ziarno.
Jak najbardziej, ona świetnie adaptuje się, tak jak powiedziałeś, do słabych stanowisk, które w zdecydowanej większości znajdują się w Twoim regionie, to po pierwsze, i po drugie w przypadku Nikity trzeba podkreślić wyraźnie cechę zieloności, tak zwany efekt stay green, którym charakteryzuje się ta odmiana. Zobaczcie, odmiana plantacja jest niemalże cały czas zielona, mimo że zbliżamy się do okresu, do terminu zbioru kukurydzy na kiszonkę, a ona nadal posiada w sobie wiele, ma wiele zielonych liści, dzięki którym asymiluje, dzięki którym buduje masę, dzięki którym nadal nalewa skrobie.
No i poziom suchej masy jest na odpowiednim poziomie, nie jest wyschnięta przesadnie.
Dokładnie tak, mimo że odmiana jest niemalże gotowa do zbioru, mamy do czynienia z zieloną, yy, żywozieloną odmianą, która dzięki, dzięki czemu wydłużamy też okno, optymalne okno yy, optymalnego terminu zbioru kukurydzy na kiszonkę.
Nie przedłużając, ja ze swojej strony polecam odmianę Nikita i zapraszam do kontaktu z Agrohandel Jarkowski, który jest dystrybutorem tej odmiany.
Gorąco polecamy i zachęcamy.
Zapraszamy.